Lampa Full LED do Mercedesa. Mamy pęknięty klosz, ale zauważyłem, że no ktoś tu pewnie jeździł z tym pękniętym kloszem, czy lampa parowała. Mamy ślady i zacieki na kloszu od środka. Ten klosz taki tak jest do wyrzucenia, ale taka woda może zrobić na tej powłoce aluminium, na tych srebrnych elementach plamy, które doprowadzą do uszkodzenia tej powłoki. No i widzę, że coś w tej lampie już zamieszkało, czy ją zwiedzało. Widzę tam odchody gryzonia. Ciekawe, czy nie pogryzł kabli, to się okaże, jak tą lampę rozbiorę. Słuchajcie, lampa jest rozklejona. Najtrudniejsze w tym wszystkim to jest po prostu oddzielić ten klosz od obudowy. No i wyczyścić pozostałości dokładnie tego starego kleju. Później będziemy nakładać odpowiednie primery, klej, no i wklejać nowy klosz tutaj. Skończone. Tak to sobie wygląda po sklejeniu. Kilka tysięcy zaoszczędzone dzięki naprawie tej lampy.